I'll be here next to you, dusk till dawn. Come to me, grab my hand, and we go. Close your eyes and see a better day. We watch the lights and music starts to play.
Piękny dzień dobry, witam wszystkich w nowym vlogu i pora pożegnać się tak już oficjalnie z jesiennym intrem, z jesiennymi wstawkami, z jesiennym kubeczkiem, w ogóle z jesiennym klimatem, dlatego że vlogowo zobaczymy się na vlogmasach, czyli pierwszego grudnia i to jest taki ostatni jesienny vlog w tym roku oczywiście na moim kanale. Jeszcze wpadnie na kanał jeden odcinek perfumowy, a później już tylko vlogmasy przez cały, cały prawie miesiąc. Także ja się już nie mogę doczekać. Jest to jeden z najwspanialszych, najpiękniejszych i najbardziej wyczekiwanych właśnie momentów w ciągu całego roku przeze mnie. Dlatego, że yy, uwielbiam ten czas i we mnie wstępuje taka energia, yy, której nie mam w ogóle w ciągu całego roku. Nawet latem nie mam takiej energii jak właśnie w grudniu, w czasie przedświątecznym i świątecznym. Na ostatnim vlogu pokazywałam Wam moje kalendarze adwentowe. Perfumowy, który będzie się składał z dwóch części. Pierwsza część to taki gotowiec, druga część to będzie kalendarz perfumowy D I Y. Będzie kalendarz herbatkowy. Ja się tutaj powtórzę w razie gdyby ktoś ostatniego vloga nie oglądał. I mówiłam Wam, że mm, na tym vlogu, że chcę jeszcze taki jeden kalendarz, ale żeby to nie był kosmetyczny i żeby to był kalendarz, którego jeszcze nie było tak naprawdę na moim kanale, a, a dużo było, bo był i nawet z serami, z biżuterią, maseczkowy D I Y, którego Dominika mi robiła dwa lata z rzędu. Eee, co ja tam jeszcze miałam z takich kalendarzy? No wiadomo, kosmetyczne, pielęgnacyjne przeróżnych marek, także e, chciałam coś nowego, coś, czego jeszcze nie było na moim kanale i znalazłam to. Znalazłam taki kalendarz, którego w ogóle chyba na żadnym jeszcze nie widziałam kanale. Może gdzieś tam był, może gdzieś tam się pojawił. Francuskiej marki, ale to nie jest żaden kosmetyczny, żaden pielęgnacyjny. Jest to kalendarz, którego, który nazywam takim pożytecznym kalendarzem, ponieważ może z niego skorzystać cała rodzina, a po vlogmasach <laughs> jeszcze ym, jakaś część z niego zostanie nie tylko do dekoracji, ale do użytku. I taką zagwozdkę Wam dam i możecie zgadywać, co to jest za kalendarz. Dodam taką małą podpowiedź, że jest uroczy i słodki i nie są to absolutnie czekoladki. I mała aktualizacja dotycząca kalendarza perfumowego. Tutaj widzicie jego pierwszą część. Druga część jest w toku tworzenia, że tak powiem, także Dominika działa z kalendarzem.
A raczej z jego drugą częścią. Tu jest gotowiec, który posiada dziesięć okienek tylko, a od jedenastego do dwudziestego czwartego okienka Dominika będzie mi robiła, o czym już mówiłam, ale powtarzam się, dlatego że może jest ktoś, kto nie oglądał ostatniego vloga. Tutaj możecie z bliska popatrzeć na niego, jaki on jest przepięknie świąteczny, bo go pokazywałam, ale troszeczkę z daleka, z bliska nie. Także jest mnóstwo świątecznych akcentów i powiem Wam, że uwielbiam kalendarze właśnie adwentowe, które są iście świąteczne. Aktualizacja polega na tym, że dokonało się. Wybór się dokonał. Mało tego, Dominika nie tylko wybrała zapachy z moich wishlist perfumowych, <laughs> ale już jej zostały dostarczone, także wiecie co? Moja ekscytacja ty, tą drugą częścią kalendarza perfumowego po prostu sięgła zenitu i nie mogę się doczekać naprawdę tej, tej drugiej części, jak ją będę otwierała, bo jestem niesamowicie ciekawa i podekscytowana, co tam za zapachy Dominika mi wybrała. I powiem Wam, że starczyło jej na pięć zapachów, także w drugiej części będzie dziewięć próbek i pięć pełnowymiarowych flakonów. I łączę się z Wami już troszeczkę później. Wybieramy się z całą rodziną, ekipą do mojej siostry, dlatego że ma dzisiaj urodzinki, także jedna część e, rodziny już pojechała, jest na miejscu. Ja jeszcze uderzam do sklepu po karteczkę, dlatego że prezent y, Kasi dotrze, ale w całkiem innym terminie, a powiem Wam, że kupiłam jej coś takiego, że ona się sama tego nie spodziewa. Oczywiście ja Wam pokażę, jak to przyjdzie, <laughs> ale mam nadzieję, że będzie zaskoczona, bo to też jest jedna z tych rzeczy, co moja siostra bardzo lubi i pewnie niektórzy się tutaj domyślają, co. Także nie wiem, kiedy ten prezent przyjdzie, może w przyszłym tygodniu, może za dwa tygodnie, no zobaczymy. W każdym bądź razie y, siostra troszeczkę poczeka na ten prezent, ale myślę, że będzie ostatecznie bardzo zadowolona z niego. Chodź ty, Lukasku, schodź! <laughs> Schodź z tych schodów. U mnie Lukasek schody sobie upodobał, no i widzę, że mojej siostry też. No pięknie schodzisz. Dzień dobry, cześć Dominika. Cześć kochana nasza. Jaka ona spokojniutka dzisiaj.
No.
I dzień dobry.
Dzień dobry.
Wikusia, coś ty tam przygotowała, bo to jest taka nies...
Dzień dobry, Jezus.
Dzień dobry. I to ty piekłaś?
Tak.
Wow.
Od A do Z.
Ojejku, jak pięknie, ale jak...
<laughs> Pierwszy tort w życiu.
Kurde, pierwszy jak ci pięknie wyszedł.
No tak, może być.
Piękny torcik? Piękny? <laughs> A w, a w środku też jest truskawkowy?
Tak? Tak.
O, no to będzie pychota.
I mascarpone.
A, to wiesz, jak mi się ślinka cieknie, co?
No, mi tak samo, mi tak samo.
<laughs> Ja nie, ja tak troszeczkę na łyżeczkę sobie spróbuję, bo ja wciąż na diecie. W grudniu odpuszczę oczywiście, no nie?
A, no to dobrze, to dobrze.
I to jest taka malutka niespodzianka, no nie? Dla Kasi, bo Kasia nie wie, że my tutaj jesteśmy.
Tak, nie wie, nie ma pojęcia.
Nie wie, także...
Wie o torcie, nie wie o balonach, nie wie o was, także no.
Aha.
Ja nie wiem, czemu oni się pochowali.
<laughs>
Moje szeptanie, mówię ci, tak ciocia?
Nie, to wasze buty na tym.
O Boże! Jezu! No buty nas zdradziły! Sto lat, niech żyje, żyje nam! Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam! Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam! Niech żyje nam! A kto? Kasia! Brawo! Dziękuję, dziękuję.
Jedna
A masz piękne włosy.
Piękne masz, Kasia, włosy.
Dziękuję, dziękuję.
Bo w ogóle Kasia od fryzjera prosto wróciła.
Tak.
I ja widzę, żeś ty sporo ścięła te włosy.
No.
Ty miałaś prawie do pasa, Kasia, pokaż się z tyłu.
No.
Wow!
No.
To chyba takie pierwsze ostre ścięcia od lat. Tutaj Dominika pokazuje, że e, Lukasek sam napisał ciocia tutaj na prezencie.
A pod spodem drugi raz napisał, bo y, przyłapałam go z drugim mazakiem. Na szczęście, na szczęście lekkim, y, bo drugi raz nie napisał.
Tak? Ale dobrze mu idzie już pisanie. Lukas, Lukas potrafi napisać swoje imię, prawda? Ale nie zawsze chce.
Tak, ale y, może czasami zapomnieć literkę, ale idzie mu.
Ja już, to ja wam zrobię kawki. Ale idzie mu.
A to napisał, bo przepisał.
Przepisał.
Tak, bo ja napisałam na tablicy, a on y, skopiował.
Mhm. Niespodzianka nam się troszeczkę nie udała, bo wiecie, co myśmy zrobili? Ściągnęliśmy buty, zostawiliśmy na przedpokoju. I Kasia zobaczyła, my się tu pochowali po prostu za drzwiami wszędzie. E, a Kasia po prostu weszła i zobaczyła nasze buty, także nic ci z niespodzianki. Must have osoby, która jest na diecie ketogenicznej i która jeździ w gości, to jest oczywiście śmietanka trzydziestka, bo zazwyczaj jak jestem goszczona, to ludzie nie posiadają takiej w całości, bo zazwyczaj ona już jest gdzieś tam zużyta, także y, u mnie zawsze w gościach śmietanka. Do kawy oczywiście. Dziękuję Wam wszystkim za obecność i za poświęcony czas. Życzę Wam przyjemnego dnia lub wieczoru, to zależy, kiedy ten ostatni jesienny vlog oglądacie. I do zobaczenia na vlogmasach. Buziaki, na razie, pa pa!